Buena, buena, mordeczki, jesteśmy tutaj w Łodzi, kręcimy kolejny film. Dużo ludzi komentowali, że mam tutaj przyjechać, więc zobaczymy, co się dzieje tutaj w Łodzi.
Mieszkam w Polsce od półtora roku. Jestem artystą i już namalowałem kilka murali w ramach pracy. Ale wpadłem na pomysł. Pójdę od drzwi do drzwi i zaproponuję ludziom mural za darmo. Chcę dać coś z siebie temu miastu. Chcę zobaczyć, czy ludzie mi zaufają.
Ta ściana jest idealna. Dzień dobry pani. Ciekawe, czy pani ma ochotę malować jakiś obraz na ścianę? Szukam miejsca, kręcimy film na YouTubie i robię to za darmo.
Nie, nie.
Nie? Bo widziałem, że już mają coś namalowane i...
Nie, dziękuję bardzo.
Nie? Dobra, dzięki. Kurde. Zobacz. Dużo potencjał. Jezus Maria. Czemu nie chciała? <laughs> Dzień dobry pani. Czy mogę malować jakiś obraz u pani w domu? Czy pani ma ochotę? Kręcimy film na YouTubie i szukamy miejsca, gdzie malować.
W domu to chyba nie.
Nie?
Może dużo.
No dlatego myślałem i spytam. Coś bardziej artystyczne, no.
Że na domu bardziej, w sensie na...
Tak. Mogę pokazać to pani, co ja robię?
No, z chęcią. Fajnie by było, przydałoby się, bo tu jest.
Już, już zrobiłem to w Warszawie, bo mam kanał na YouTubie, gdzie maluję i dużo ludzi komentowali, że mam przyjechać do Łodzi, bo ja mieszkam w Warszawie i dlatego tu jestem.
Musiałby się pan tutaj pyta, popytać, tak. Yy.
Tak?
Ale tu wiem, że tu jest jakiś mural taki starszy, to może na tej yy, Rudziance, to jest taka piekarnia. Tutaj musiałby pan...
Tak? Ale ta piekarnia chyba jest zamknięta, no teraz.
Tak, tak, ale tam chyba mieszkają, bo to dom jest cały. To może, a tutaj no nie mam pomysłu, ja mieszkam w kamienicy i...
Dobra.
Ale fajna inicjatywa.
Dobra, dziękuję, miłego dnia. Dzień dobry, czy mogę malować jakiś obraz u ciebie? Kręcimy film na YouTubie i szukamy ściany, gdzie malować. Jakiś mural artystyczny.
Nie za bardzo, bo wszystkie są już pomalowane.
A, ale nie chcesz jakiś obraz?
Nie, dziękuję.
Nie? Dobra, dzięki. Miłego dnia. Frączak. Czy Powalski? Powalski chyba miłe.
Frączek. Frączek. Ale to mogło być lepiej, zdecydowanie. Nie ma za dużo miejsca, ale też ma potencjał. Chyba nie działa. Idziemy. Dzień dobry panu. Chciałem zaoferować darmowe malowanie. Widzę, że pan ma ta ściana na rogu, tak? Która jeszcze nie jest pomalowana. A, tutaj to ma ta ściana.
Tamtą stronę.
Tutaj? Jak potrafię do nich?
Ale tam jest zamknięte, ich nie ma w tej chwili.
A, dobra, dziękuję. Tam drzwi jest otwarte. Kurde. Co myślisz? Idziemy tam? Zamknięte. <laughs> Kurwa. Jest, jest.
Jest.
Dzień dobry pani. Czy pani chciałaby namalować tę ścianę? Chciałbym zaoferować darmowe malowanie. Artystyczny obraz. Bo jak widziałem, że jeszcze nie jest malowana. Dobra, dzięki.
Przepraszam.
No.
Do Farnej to daleko jeszcze?
Nie wiem, ale sprawdzamy na, na Google'ach. Jak to się nazywa?
Farna. Od Rudzkiej w prawo tam.
Farna. Ja chciałem zapytać pana, czy mogę pomalować obraz u pana. Ja jestem artystą wizualnym z Chile.
No ale ja nie potrzebuję.
Mamy jeszcze chwilę. Yy, na pieszą to dwadzieścia minut.
A, to akurat dla mnie. Dziękuję.
Dobra. U, czy pan jest pewny? Mam kanał na YouTubie, gdzie oferuję darmowy mural artystyczny.
Proszę pana, mówię panu, ja już jestem stary, to staruch, który tylko potrzebuje księdza i grabarza.
<laughs>
A p- dla pani to życzę i panu też podkówkę w tą stronę. Cały czas.
Miłego dnia.
Dzień dobry panu. Czy mogę pomalować jakiś obraz u pana na ścianę? Dzięki, miłego dnia. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Chciałbym zaoferować jakiś darmowy mural. Namalować jakiś obraz na bramie garażu na przykład.
Nie, po co mi takie rzeczy?
Nie? To jest darmowy mural artystyczny. Mam taki projekt, bo mam kanał na YouTubie.
Nie, niech pan se głowy nie zawraca.
Nie?
Nie.
Czemu nie? Nie chciałaby pani mieć coś fajnego, jakieś kwiaty?
Dzisiaj żyję, a jutro mogę umrzeć, bo ja już mam prawie sto lat.
Ale, ale może mieć bardziej kolorowe życie.
Dobrze, do widzenia.
Z kwiatami, nie?
Nie.
Dobra, miłego dnia, dziękuję. Ale tutaj co? Jeden. Tak? Czy po prostu dzwonka? O, jest pies. Zapytam. A. A gdzie ty mieszkasz? Czy pani chciałaby jakiś fajny obraz na bramie?
Nie, ja dziękuję bardzo.
Mam, mam kanał na YouTubie, kręcimy film, oferuję darmowy mural.
Nie, nie, dziękuję.
Serio?
Nie, brama jest do wymiany, więc nie, dzięki.
Ale mogło być lepiej, bo jak z- zmieniają, mogło być lepiej.
Nie, nie, dziękuję bardzo.
No, dobra, dzięki. Miłego dnia. Dzień dobry pani. Chciałem zaoferować darmowy mural na ścianę na zewnątrz. Widziałem, że tyle razy już spróbowaliście zamazać i ja chciałem oferować jakiś obraz.
Nie. Nie.
Dobra, dzięki, miłego dnia.
Dzień dobry panu. Czy mogę pomalować jakiś obraz u pana? Mieszka tutaj blisko?
No, galanty kawałek.
I ma jakieś... Ja mam na imię Chris, miło mi.
Jacek.
Chciałem pomalować jakiś obraz, bo mam kanał na YouTubie i oferuję darmowy mural artystyczny.
To niestety nie jest moje lokum, to jest administracyjne.
Dobra, miłego dnia, dzięki. O, dzień dobry panu. Czy pan chciałby mieć jakiś fajny mural tutaj artystyczny? Oferuję ludziom darmowy mural, obraz.
Oczywiście, jak chcesz, możesz tutaj robić, bo ja no i tak teraz się wyprowadzam.
Ale pan jest, bo mam kanał na YouTubie, kręcimy film i, i szukam ściany. Bo pan mieszka tutaj, tak?
Tak, ale to do administracji budynku, to nie jest moje.
A,
O to chodzi. Dla mnie możesz rysować, zobacz, tam jest na rogu jeden.
no wiem, dlatego spytam, bo...
Wszędzie, wszędzie i tak rysują i malują, więc jak masz ochotę, to tak, żeby nikt nie widział, mi nie będzie to przeszkadzać, tak?
No tak. <laughs>
Ale wiem, że no ludzie, ludzie potrzebujesz po prostu miejsca legalnie, tak?
No czaj, ale jak... E... No tak, dlatego...
Wiem, nie, no mówię, teraz akurat mnie tutaj nie będzie, więc nie jestem w stanie się pogadać.
I jest szans, że pan porozmawia z administracją?
To jest administracja.
Ja mogę...
Nie, bo jestem w trakcie przeprowadzki, akurat trafiłeś tam, wiesz?
A, dobra, dobra, dobra.
Więc o to chodzi. Tak tylko podpowiadam, że budynek jest do administracji, można zapytać takie rzeczy. Myślę, że na pewno będzie ład- ładniej wyglądał niż teraz.
No tak.
Więc jak masz ochotę, to zgłoś się do administracji, zarzuć pomysł.
Dobra, dzięki.
Tyle. Na razie.
Miłego dnia. Dobry. Czy mogę malować jakiś obraz u was?
Nie, nie.
Dzięki. Sobie jakiś mural na ściany.
Nie.
Kręcimy film na YouTube i oferujemy darmowy mural, jakiś obraz. Na bramie garażu na przykład.
Proszę Państwa, ja serdecznie dziękuję, ponieważ jestem współwłaścicielem i się nie mogę dogadać.
A, rozumiem.
To także u mnie, ale serdecznie dziękuję za propozycję.
Rozumiem. Dzięki, miłego dnia.
Miłego powodzenia życzę.
Ale to piękne, no. Trochę brudne, ale...
Dzień dobry pani. Czy pani wyobraża sobie jakiś mural, jakiś obraz na ścianę w domu? Kręcimy film na YouTubie, w którym oferuję ludziom darmowy mural.
Nie,
Nie? Pani mieszka gdzieś tu blisko?
nie.
Dobra.
Przyszłam zobaczyć, co na ulicy robią.
A. <laughs>
To już zrobione.
Jak długo oni już pracują tutaj?
A raczej nie widać tam z tamtej strony, to nie widać, co robią. To szpital jest, to bardziej widać, że tam coś się dzieje, a tutaj to nie bardzo widać.
Pani mieszka tu w Łodzi, tak?
Nie, nie było.
Nie? I ma jakąś ścianę w domu chyba?
Na dom to na ścianę.
I możemy malować jakiś mural? Czy mogę pokazać do pani, co ja robię?
No nie, dziękuję, nie, nie, nie jestem zainteresowana.
Serio? Jakiś krajobraz, kwiaty, nie? Dobra, dziękuję. Miłego dnia. Jej, tutaj. Uda się. Czujesz to? Sukces. Dzień dobry panu. Czy mogę pomalować jakiś obraz u pana?
Dziękuję uprzejmie.
Oferujemy darmowy mural na ścianę, jakiś, jakiś krajobraz.
Dziękuję. Mam w rodzinie klasyka, także.
Tak? I pan mieszka tu blisko? Na pewno ma jakąś ścianę.
Nie, no niestety.
<laughs> Dobra, dzięki, miłego dnia. Dobra. No, co mamy zrobić? Co się stało? Łódź. <laughs> O, dzień dobry. Mam pytanie. Czy mogę malować jakiś obraz u was w domu? Kręcimy film na YouTubie. Ja jestem artystą wizualnym i kręcimy film, w którym oferuję ludziom darmowy mural. Jakiś krajobraz, coś fajnego.
Nie, dziękujemy.
Na pewno? Dobra, miłego dnia. A jutro też będzie w Łodzi. Może być jutro, pojutrze.
Nie chcę obiecywać, bo wiesz, po prostu nie mamy czasu.
Daję ci mój numer telefonu i przemyśl o tym.
Zadaj numer.
Dobra.
Cześć, Robert.
Chris, miło.
Miło mi. Nie obiecuję, bo my też, wiesz, pracujemy, nie mamy trochę czasu, ale ten, to jest bardzo fajny pomysł w ogóle, bardzo, bardzo fajne.
No, rozumiem. Może być jakiś przedmiot, jeśli macie coś fajnego, że chcecie namalować.
No wiesz co, ja jeżdżę na desce, no to moglibyśmy jakąś deskę może pomalować.
Personalizuję to.
Ale no też musiałbym, wiesz, wyna- wy- wynaleźć sprzęt, bo też y, mamy tego sprzętu dużo w komórce, a no teraz akurat, wiesz, dziewczyna jest w ciąży, trochę jesteśmy, trochę, trochę, wiesz, mamy trochę czasu, nie mamy trochę czasu, nie mamy czasu jak zagospodarować, wiesz, wolnego, nie?
No, gratulacje. No, rozumiem. Ale możecie myśleć o tym i daj mi znać, napisz do mnie.
No spróbujemy, spróbujemy.
Będziemy w kontakcie.
W ogóle fajne prace, wszystkiego dobrego.
No, dziękuję.
Dziękujemy.
Miłego
Miło było
Na razie.
dnia.
poznać. Cześć.
Do widzenia. No i nie udało się w końcu tutaj w Łodzi. Trudno, tak jest. Widzieliście, że spróbowałem, dużo zapytałem, ale jeszcze jutro wracam do Łodzi, bo mam zlecenia tutaj, więc będę malował i porozmawiamy dalej. Pokażę wam moja roleta, moje biuro na dziś. To macie pomalowane już trzy lata i właścicielka chce jeszcze coś innego, bo mają tutaj kwiaciarnię, więc dopiero przygotowuję tutaj. Jak przygotowuję to? Wszystko już jest szlifowane, cała roleta i jeszcze ten pasek tam na górze, to też, bo będę malował to na czarno chyba. Szlifowałem, później myłem wszystko z alkoholem, bo to jest bardzo ważne przed primerem. Jak będziesz namalował to z primerem, to musi być czysto, żeby farba dobrze się trzymała. I będziemy tutaj też malować, bo jak widzicie, to też jest trochę pomalowane z tym, jak wy mówicie do tego, a propos, bo dla mnie to throw up, tak to się mówi. Więc oni też trochę pomalowali ścianę, więc malujemy to też. Często ludzie mnie pytają, czy zawsze trzeba to zmatowić i prawda jest, że tak, jeśli chcesz pracować jak pro, no to musisz najpierw przygotować W tym wypadku roleta. No. Trzeba szlifować, dodać jeszcze primer, ale nie do końca. Na przykład to jest pomalowane już trzy lata. Wy myślicie, że chłopaki tutaj przygotowali? W ogóle nie. I farba bardzo dobrze się trzyma. Jeżeli to jest metalowe i jeszcze nic nie pomalowałeś, zdecydowanie trzeba to przygotować. Albo będziesz miał rdzę, więc to jest najważniejsze. Tutaj na dole też zabezpieczę, ale najpierw maluję ten kawałek, tę końcówkę, bo mam jakiś podobny kolor. Chyba spróbujemy i lepiej będzie wyglądało niż ten czarny, więc jeżeli mural na murze, bramal na bramie, jak to na rolecie? Napisz w komentarzu.
Dobra. <laughs>
Wow! No piękne. No super. No bardzo mi się podoba. Bardzo ładne.
Malowałem też tutaj, jak mówiliśmy, że lepiej.
Tak, tak, no bo lepiej, tak to, tak to by było. No ale super, nie? No super, ekstra. No bardzo mi się podoba. Naprawdę, bardzo mi się podoba. Śliczne. Śliczne, super. Aż będzie mi się szkoda witrynę otworzyć.
<laughs>
Super, bardzo jestem zadowolona, podoba mi się strasznie. A później y, tą rolkę, co tam będzie, będę mogła sobie ją udostępniać.
Tak, oczywiście.
No bo tak to, to damy reklamę, nie?
Tak, no.
Jak będą oglądać kwiaty, to może ktoś by chciał, to będę polecać.
Tak. No jak pani chce coś...
Nie, może nie.
<laughs> Jak jesteście ze mną już na robocie, pokażę dalej, co ja robię tutaj. Działam tutaj dzisiaj, w przedszkole, w Rychwale, bo wczoraj już zrobiłem to. Co myślicie? Fajny projekt, co? Zobaczcie szczegóły. Może ta rura namalowałem. Myślałem, że lepiej wygląda, bo nawet nie widać. A gdzie to Rychwał? Blisko Konina. Jak nie wiesz, ja ci powiem, mordeczko. No, dzisiaj tutaj. To dużo większy mur. Wczoraj nic nie nagrałem, bo widziałem, że będzie padał. Trochę bałem się. Chciałem robić dużo progres, bo w internecie pokazywał mi, że dzisiaj pada, ale w końcu nie padało, a dzisiaj jest słoneczko. Dlatego dzisiaj <laughs> nagram dla was i też pokazuję, jak to wszystko. No i tak wygląda teraz, to jest dziewiąta rano. Działamy. No i tu jeszcze jestem. To jest dwanaście godzin, że działamy tutaj na ścianie w przedszkole. I taki mam setup teraz. I udało mi się skończyć, bo w końcu pomalowałem jeszcze to. Delikatnie pada, delikatnie, to prawie nic. I to jest po pierwszej. Trzeba odpoczywać, mordeczki. Dobranocka. To jest właśnie, co ja malowałem wczoraj w nocy. Plastusiowe kino, bo tutaj dzieci będą oglądali filmik.
Fajny pomysł, no. Ale zobaczcie, jaki zajebiste mają tutaj miejsce. Teraz dobrze widać, jak to wygląda. Szablon zrobiłem. No i dziękuję, że jesteście jeszcze raz. Cieszę się, że widzicie pierwszy raz w filmie, jak to wygląda w pracy, bo nie jest tylko takie malowanie, że robisz na dwa godziny. Coś szybkiego, za free. Jak ten film, który publikowałem, to może być na szybko, no. Nie przygotowujesz ściany i malujesz co chcesz. Ale tutaj, jak jest zleceń, to coś innego. Tutaj ja robiłem dwie projekty dla przedszkole. Oni je publikowali na Facebooku i wszyscy głosowali. Rodzice i oczywiście pytali dzieci, co wolą. Więc taki projekt wygrał. I dlatego to jest tak ważne, że musi wyglądać bardzo podobnie do projektu, ale cieszę się. Widać reakcję dzieci, jest coś innego, naprawdę. Ładuję się z energią. Pokażę wam efekt końcówek. Co wy myślicie? Tu jest Plastuś, bo szkoła się nazywa Plastuś. Tutaj jest wiewiórka, jeż, ale nie ma jabłek. <laughs> Królik. No i tak jest, tak poszło, trzy dni pracy. Pierwszy raz, że jestem tutaj w Rychwale. To było bardzo fajnie. Dzięki, że oglądaliście jeszcze raz. Jeśli lubisz, co ja robię i chcesz mnie wesprzeć na Patronite, no to będzie link w opisie. Dzięki, że oglądaliście jeszcze raz i do następnego.